Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Andecy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Sims 2 Legacy Dziedzictwo. Kim ty jesteś? Szczepan Marzyciel. Czego Szczepan od nas pragnie? Tego nie wiemy. Natomiast, o, a wy już skończycie lekcję? Naprawdę? To wiesz co? Rodzinny pocałunek. Rozmawiaj, to weź z nim pogadaj trochę ze swoim ojcem, wypadałoby z nim trochę pogadać. A ja dziękuję wszystkim moim wspierającym za to, że jesteście, że wspieracie. Przeogromne buziaczki dla was. I teraz się oczywiście tutaj wszyscy wyświetlają buzi. Dobra. Meliska, co tam u ciebie, ty mi powiedz? Ty o 17 wracasz? Dobra. To Maciej, ja myślę, że ty możesz... O, tam trochę się towarzystwo napełni. Możesz... Po drugie śniadanie o tej porze? Przecież 15. Dajże spokój, podaj deser. A deser też byśmy mogli w sumie zrobić. To zrobisz chili con carne. O! Wrócił nasz młody. Świetnie. Co ty tu trzymasz? Co to za paragon jest? Bo czy... Och, nie mamy... Och! <laughs> Och, nie mamy! Ojej, nie mamy nic w lodówce. No to co ty nic nie mówisz, że ci burczy w brzuszku? Baw się żadne łapki. Tu proszę, czekaj, sprawdź zapasy żywności. Nie, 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 nie. To się robiło, czekajcie, tu. Zamów produkty spożywcze, chodź. O, gdzie jest Leon? A, no to po co ja w ogóle pytam, gdzie on jest, skoro on jest w budzie?
Salokochu.
Ech, no dobrze. No, zamówmy. 400. Dobra, no cała lodówka, no bardzo mi przykro, tak trzeba. Proszę bardzo, ubranie codzienne. Ty, mój drogi, idź i a czekaj, a może sobie coś... Czytaj książkę. Poczytaj, Piotr posłucha. O, tak zrobimy.
Ruban.
A potem pomożesz mu robić lekcję. Świetnie. Dobrze, a ty co? Zamówiłeś? To musimy poczekać chwilę. O, już przyjechało jedzonko. Chodź, podejdź.
Chunokopista
No, szybciutko.
Economista ngako.
Ale to ty mógł się... Aha, to takie rzeczy ty mu robisz. Zabawa ci spadła? Mhm.
Kama chustakos.
O, odbieraj. Czekaj, no. O, odbierz przesyłkę, proszę bardzo. Boże, te habzie nam tam... Wyrwij chwasty.
Seflarakova. Lemrapsodios.
Mhm.
Grafni shuplinok mazo Viditutstipof.
Dziękujemy ślicznie.
Kosti da kash. Oma?
I teraz jesteś w stanie zrobić piękne... Piecz na róż? Aha, mamy tego. Podaj drugie. Zrób chili con carne. A wy, moi drodzy, tutaj proszę bardzo, pomóż mu.
Gdzie ty tą książkę niesiesz? Aha, do siebie. A ty, Cyprian, czego żądasz od nas? Bo nie wiem. Ty, ale ty nie rób za niego! Panie Boże, nie w ten sposób. Połóż to. O. Tak, połóżcie się razem. I w tym momencie to masz, no, plus 4, bardzo dobrze, okej. Co tak się ciągniesz, wleczesz jakoś? A, tylko że ty już to podałeś! Jezusicku. Odłóż resztki. O, jest Meliska. To Meliska, chodź, słoneczko nasze. Co ty? Chodź, zjedz sobie.
Rukana.
Ty też będziesz jadł. Ty jesteś głodny i Piotr... Dobra. Kto znowu przyjechał? Znowu ten telesfor! Ja pierdziule, jeszcze się na obiad wprosił.
Torti Junet. Maiga Vadab. Gardi.
Nie mam pytań, nie? Chodź, zjedz z nimi.
Estera.
O Boże, twoja zabawa to już, mój drogi, leży.
Sepoe?
No i on tego nie dokończy. Mhm.
Dibla.
No dobra. Skorzystaj sobie.
Wadadubla Bagadu.
I potem pooglądasz. A ty, twoja zabawa też leży tak notabene.
Moribito.
Weź sobie resztki. Nawet Leon zgłodniał. Weź te chili con carne.
Dai. Trigi. Mashtagli.
Czy ty masz jakąś koleżankę, z którą możesz się związać? O, masz tą brzytwę! Ej, robimy deala dzisiaj, słuchajcie. Dzisiaj Wielkolud będzie miał swój first kiss. Zrobimy to. Zaproś dyrektora. Patrz tu. Patrz, jaki szybki, prędki.
Tajai. Miniva.
Zmień kanał na... Dla dzieci. No co ty oglądasz jakieś boksy mi tu?
Oh, Wataba.
Przełączaj program. Raz, dwa. O.
Lavash. Lubi.
Widzisz, zobacz, jak ci ładnie od razu leci zabawa. Nie wiadomo, kto skończy pierwszy, ja tego nie mogę schować.
Estera
A weź zachowaj resztki.
Lubi. Sababa.
Szybciutko, chodź.
Mika.
Bo to potem się zepsuje i już nie będzie takie świeże. I chodź, oglądaj sobie dalej.
Mabadi.
Czy ty zjadłeś?
Sopwa. Ishtavi.
Ktoś dzwoni, no i co? Odbierz.
La Balobjino.
Przestań jeść, odbieraj. Przy stole odbierzesz czy nie?
Delve.
Nie wiem, czy odbierze, bo już widzę, że jest problem. No odbierz ten telefon, wielkolud. On się musi wysunąć, no tak. Dobra, moja droga, ty skorzystasz i weź się z bąbelkami.
Shay.
A potem sobie usiądziesz tu przed telewizorem. Kto gada? Z tobą? Czekaj. Jezu, brzytwa! No dobra, pojedziemy. Chociaż twój pęcherz to tak... Bym powiedział, że średnio, średnio. I zabawa też średnio. Tutaj telesfor zajął nam toaletę. Idź szybko na górę, idź szybko. Może zdążymy, co? Dopieść, daj przysmak. Pogłaszcz. Dobra, weź to posprzątaj. Jak tam młody u ciebie? O. Przedmieścia. No dobra, idziemy do klubu. O, odrabiaj lekcję, chodź. Masz oglądać sobie coś tam. A może poćwiczysz w sumie? Czy ty się... No, się nie ogarnął. Maciej tu sprząta. Leon nie lubi meliski. No przecież jedziemy. Zośka poczeka sekundę, ty. No nie przesadzajcie mi tu. Czy on się w sumie wymknął z domu? No nie bardzo. Ale... No i ta dziura znowu. Czemu ty mi to musisz robić? Wybrałem jakiś klub. Do białego rana coś tam, coś tam, ale co to będzie? Zaraz się przekonamy. Za do Sara. Za do Sara. Sara. Za do Sara. Co za ognie! Fire! Tylko twoja... To, Boże, to coś... Dramat. A weź nią poflirtuj. Słodkie słówka. Jezu, ile to jest osób!
Stokina.
O, o, o.
Chimutiga.
Zośka, jesteś dzisiaj nasza. Patrz tu. Patrz tu.
Mhm. Uwodź. Co się stało? Ty ją co? No dobra, wejdź tu.
Goda.
Mhm.
Yatocha.
Flirtuj. Sugestia. No dobra, już cicho. Romantycznie ją obejmij. Gdzie ona idzie? Zośka, czekaj.
Kasho.
Dobra, skorzystasz sobie. Możesz tu jakoś tańczyć? Gdzie? O Jezu, to jest ta kula magic. O panie, tu się dzieją już cuda. O, zakochała się. Zaproponuj stała sympatia. Gdzie ona jest? Jezu, to łazi, to wszędzie, to po całej parceli. No. <gasps> Tu jest... O my god. Zosia, czy ty jesteś? Mhm. W jacuzzi. No halo. Czekaj, Zośka, czekaj. Szybko jakoś poszło.
La, no tovaga.
Oj. Jakaś burza? Stała sym... Dobra, to teraz chodźcie tu, wejdź sobie.
King.
Tak, została jego stałą sympatią. Właś. Czy ona może tu jakoś do nas... Zośka, czekaj, ty dziś łazisz mi tu. Weź ją zawołaj. Zaproś, chodź. Chodź do tego, do jacuzzi. <laughs> Czy jest tu coś wyjątkowo? Możemy grilla zrobić, no tylko że jego... A, jemu zabawa się napełnia w jacuzzi. Świetnie!
Ojovoloma. Galoo.
O, a wiedźma przyfrunęła. Straszna to wiedźma. Patrycja ktoś. Czy ty się możesz objąć na przykład? Słuchaj, a nie tak siedzisz jak drewno jakieś?
Chiba Koshama.
Mhm. Masuj! Jesus! Są emocje. Jakie wy tu macie układy? 100 na 89. No i gitara.
No i jemu zabawa rośnie bardzo dobrze. Spotkanie jest super. To Zośka musiałaby się wprowadzić teraz jakoś, albo co? Znaczy teraz, Boże, nie teraz. Bo <laughs> jak będą dorośli w sensie.
Karanova. Bela.
Może je pocałować?
Velocona Batas.
No nie, tylko tak jakieś takie o. No ale przynajmniej mu zabawa na... Jezus, pierwsza w nocy, z piątek. Ty chłopy do szkoły razem z nią! <clears throat> A wysiadacie ze szkoły, excuse me, tak w ogóle zapytam? Nie wiem, no. Mam nadzieję, że ze szkoły, a nie wiem skąd ty lumfrujesz gdzieś po mieście. A ty co? Co to? Aurelka, no ale pacynka do nas się przysiada, no wiecie co, gdzie? Mam cię znajomych. Sorry, Aurelia, ale nie, my się nie znamy. We don't know each other. <clears throat> Aha, no jeszcze Filip, zupka. Świetnie, zupka, pacynka i brzytwa. Patrzcie, jakiej mu się dobrze zabawa napełniła.
Tostia.
Tylko że jego energia to tak już średniawka bym... Mam na dole jakichś simów? No to czas się kończy. No dobra, niech się kończy. Helenka jak wywija! Boże, Helenka, ty jesteś rozkoszna. Dobra, niech tak siedzą i spotkanie jest super gwiazdowe, zostali parą. Gdzie ty, Zosia, wyszłaś już? Po cały pierwszy... Pierwszy pocałunek! Zrób first kissa! Jezu, Zośka! Gdzie ona jest? <clears throat> Ej, no tak między murami będzie first kiss, no. Boże! Jezu, odlatują. <clears throat> No. Jest i first kiss. A czy ty do domu wracasz, mój drogi, czy będziesz tak sterczał tam? No, rodzice to wyjdą z siebie, chyba że na parceli się czas nie zmienił. Nie wiem. W jedynce się nie zmienia, w trójce wiadomo, że się zmienia i w czwórce też, a tu? Do domu jedziemy.
Wsiadaj w tym swoim bikini. <laughs> Jedź! Jak Maciej to zobaczy, że tego nie ma. Nie wiem, czy tu się zmienia czas? Czy tu będzie dalej 20? Bo on się do szkoły nie wyśpi. Sorry, no takie są już realia. A tak sobie myślę, że jakby tą Zośkę tu wprowadzić w przyszłości, to to nie byłoby takie złe, wiecie? No nie, tu jest 20. Pff. To żeś się wymknął z domu, że łohoho. Naprawdę. Dobra, ten odrabia lekcję. Czy ty masz swoje odrobione? Pewnie tak. Nakarm rybki. I mój drogi, ty możesz... No sorry, no to już chyba pójdziesz spać. Gdzie jest Leon? Aha, tu. A ten co? Ojej. Ty nie możesz? Możesz. Nakarmisz go. Chodź. Dobra, Maciej. Proszę bardzo. Wykąp się. Skorzystasz i pójdziesz spanko. Meliska. O Jezu, weź go pożegnaj. On wiecznie do nas przyjeżdża. No czy ty się możesz go pozbyć? Wypędź. Dramat. I do spania. Ty, mój drogi, też jesteś turbo śpiący, więc myślę, że to jest twoja pora i twój czas. Zapraszam. Ojej, a tu mój bidulek też taki jest zmęczony. To chodź, na górze weźmiesz prysznic. Troszkę ci zabawa spadła, to sobie dwa razy plakat obejrzysz i pójdziesz do spanka. No i pięknie, bosko gorgeous. Idź już, idź już, Telesfor stąd. A czekaj, a czemu? O, prysznic jeszcze przed spankiem. No patrzcie, i on będzie nam tu siedział cały czas. Nie o dramat. Czy ty już śpisz? Tak. Leon, ty też już idź spanko. Czekaj, pokaż mi twoje potrzeby. Nie, ty pęcherz bardziej musisz, no wiadomo. Dobrze, Meliska no nie śpią już w ogóle. A czemu to światło nie zgasiło? O, teraz się zgasiło. Ej, no 23 jest w ogóle, jakby nie patrzeć, tak? To jest, myślę, idealny czas, żeby spać. Tylko że on w ogóle nie ma poczucia czasu. On po prostu Telesfor siedzi i tyle, i on będzie siedział sobie. Poczekamy, aż wyjdzie, zobaczymy. A czemu tu się świeci światło? Przecież nikogo nie ma na dole. No pies jest, ale śpi. Czy ty stąd wyjdziesz?
O, Leon poszedł się chyba załatwić. Tak, nalał w tych rabatkach, czy tych <laughs> rabatkach. Jezu, jak to się nazywa? Chwastach! W chwastach nalał. Dobra, moi drodzy. O, i dziura kopie. Nie, ten pies jest po prostu niemożliwy z tą dziurą. Jeszcze się wytarza i higienę se... Nie, ja na to nie patrzę. Koniec, kończymy to. Moi drodzy, lowki, kiski, besowski. Buziakuję was bardzo mocno i serdecznie. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał i słyszymy się niebawem w kolejnym odcineczku. Tak więc trzymajcie się, cześć, do następnego. Pa, pa!